Elo, elo. No. No. Ej, nie, w ogóle ten sezon cały jest no-skillowy. Najno-skillowszy. Ty masz lepszy landing, dobra. Nie będę ci zabierał. Dzięki. O, to jest to. Co? To jest ta... Nie. No, ale jednak nie ten. Jednak mam inny karabin. Jednak nie ten był mój ulubiony. Dużo szybszy, a praktycznie nie ma odrzutu. Ej, bo tam latają statkami. Tam o. Tam trzy statki się biją. Chodź. No to chodź po mnie. To weź ty to rozwalaj, ja zanim dojdę, to już to rozwalisz. Dawaj, no. I jedź pod tamte samoloty, tam o. To jak któryś spadnie, to zabierzemy go.
Nie no, zależy jak zabiją osobę, która prowadzi, to się nie rozwali. Tam o, lecą takie. Nie, oni są tak daleko, że nawet tam strzały nie dolatują. Oni są tutaj o gdzieś. Bo to są... Ej, samolot! Wsiadaj do niego i uciekamy. Wsiadaj do niego i uciekamy. Jest! Odjeżdżaj! Byle dalej. Odlatuj byle dalej. No. Ej, mogę ja prowadzić? Mua, mua. Aha, to nie da się wejść. A nie, da się. Tam są, tam są. Tam, gdzie strzelam.
Jest tu Livia? Jest tu Livia?
Ej, bo spadam.
Krycha, jest tu Livia?
Czekaj. Czekaj chwilę. Ej, bo nie da się tym sterować w ogóle. Zaznacz gdzie. No możesz, ale nie wiem, czy nie zginiesz. Nawalam. Tu są. 25. Lecę na nich na twardej. 50, chłopie. Jak ja im zadałem tyle HP. Zabiłem jednego.
Jest tu Krycha? Znaczy ta Livia? Livia do domu!
Wsiadaj.
No to tak!
Tam o lecą, tam o.
Czemu? Dobrze.
Będę mógł zaraz do ciebie przyjść. No bo ten. No bo tak.
Ej, bo ja nie mogę tak wysoko lecieć tym?
Mogę później pójść do ciebie?
Jak nie ma, strzelałem się tam cały czas.
Będę mógł później przyjść do ciebie i zagramy.
Nie. No bo ty do mnie tylko przychodzisz, żeby grać.
Ale ja tak długo nie byłem u ciebie. Więc czemu nie mogę? Jak ty zawsze grasz, jak tutaj u ciebie jest.
Ej, chodź ten statek zmienimy. Masz apteczkę, od razu ci dam.
Ej, ja już nie mogę. No bo już muszę iść się kąpać i spać.
Ej, bo to nie jest chyba statek do latania. No nie chyba, tylko na pewno. Albo po prostu my nie umiemy. No nie, no nie da się. A no tu można było wejść. Tylko że my mamy mało HP, więc no. Ej, weź wyjdź.
Czemu? No bo tak mama każe. Ale czemu? Powiedz czemu. No bo idziemy kłaść się spać.
A no właśnie. O, słychać mnie teraz? Mam.
Tak wysoko nie mogę być. Do góry i leć. A nie. Nie, nie chcę tam. Tam, patrz, tam się biją, widzisz? Tam o widać. Strzały widać. Nie, tam są takie czerwone strzały. No, a to ty. Jak nie by było. Czemu to nie tak cały czas obraca? Nie da się tym sterować. Jak znajdziesz kogoś, to wołaj. Czemu to tak leci dziwnie? No. Strzelają do nas! My mało HP, muszę lądować. 100 HP mamy. Stamtąd gdzieś. Tam, tam, tam są. Od razu ucieka, patrz. Nie mam bladego pojęcia. Tak tu. Tam, tam, tam.
Tam jest jego duo. Jest, dostaję. Wiem. I on jeszcze tak bywa. Nie no, ja muszę się... Ja się leczę, ja się leczę. Minus. Minus 1. Minus 2. No, lecimy twardo. Patrz, ucieka. 100? 100 dostał. Spam do niego, on ma takie... Kolapsuje nas, kolapsuje nas. Trzymaj, trzymaj. Uważaj. Masz misa. A nie, ty masz. No co? Jak oni... Oni mają aimbot. Uciekaj, uciekaj jak najdalej. Uciekaj, nie ma sensu się z nimi bić. Oni tak spamią. Mogę minis... Ej, bo ja nie mam snajpy. Snajpę tam zostawiłem. Trudno, ja i tak to lecę po snajpę. Mua. Jeszcze mam ten dar złota, więc mam takiego sprinta teraz. Ja mam tylko 20 budowli. Nie, ja mam 19 budowli. No. My mamy Szkoda, że wiertło zabrali, bym sobie wiertłem zbierał macy. No, wiertło było dużo lepsze. O, teraz mam dużo więcej maców.
Przebiegł stary pieniądz zrobić na nim.
To weź ty tam idź, bo ty jesteś dużo bliżej. To ty weź to auto i po mnie przyjedź. Ja mam na szczęście. Ja bym wziął to auto podwójne, bo ono jest szybsze. No i moim zdaniem się bardziej opłaca, bo jak będziemy jechali, to w każdej chwili mogą do nas dojść jeszcze. Mamy w ogóle tak mało killi. Ja w ogóle leczenia nie mam. To możemy na daleko ich bić, możemy na daleko ich bić. Oni są tam, tak? Glutki porywają glutki. Ała, ale ja spraya dostaję! Jakiego ja spraya żem dostał? Dostał za 123! Headshota tam dostał, lecz mnie! On tam dostał takie 200. Masz apteczkę? To ja mam 45 HP. Spam w nich, spam w nich. Dobra, jak oni dają. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Bo tu obok jest auto. Wsiadamy do auta i uciekamy. Co nie? Wsiadaj. Uciekaj! Brawo! Uciekaj jak najdalej, jak najdalej. Czuć, że auto wybuchnie. Jest, brawo! Nie! No i GG, ja umieram. Jest, przeżyłem. Ja mam 30 HP. I nawet trochę leczenia nie mam. I strefa bije po dwa. No więc jest mega tragedia.
Ja nieważne z czego dostanę, to od razu umieram. Nawet jak ze spamerki na daleko dostanę. Ej, tu nie ma żadnej skrzynki, no nie ma. Ja potrzebuję... Stój. Tu jest lekomat. Ja zdechnę w zonie. Ja w zonie zdechnę. Jest, zdążyłem. Chodź, lecimy do zona. Do zona, chodź, do zona, do zona, do zona. Zdążyłem, nie, dwa HP miałem. Nie mam leczenia, chodź do zona. A zona nam tak by bombiło. Chodź, musimy lecieć do zona jak najszybciej. No mam. Leć, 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 do zona jak najszybciej. Ja mam jednego biega. To idealnie, ja się... To weź ty się ulecz biegami, ja się uleczę apteczką. Ja też mam jednego. Dobra, ale jak my z tego wyszliśmy, chłopie? Tam jest mitek chest, mitek chest! Jak mi walną zaraz jakąś plombę. Oni o nas nie wiedzą. Chodź, Kuba, jest tu ten. Chodź, Kuba, tu są splasze. Znaczy stel, jak... I tak idziemy do zona, więc... Ja mam... Ja... Chodź do niej, mam impulsa. Dobra, oni biją. Mam tu bandaże.
Mucha! Tak samo jak mucha. Tylko to właśnie powiedziałaś mamie.
Dobra, ja mam dwa bigi. To jest bardzo prawdopodobne. Tu jest. Zabiję tam, zabiję, zabiję. Trzeba fragować. Ale tu jest, chłopie. Wywalam się impulsem. Dobra, spamią teraz do mnie. Chodź do mnie, chodź. Jest, zabiję. To daj mi. Pompa, pompa. Uciekaj. Ale zona gównianego dała. Lecimy do zona. On ma zero, on ma taki krak. Nie.